Zacznę od przykładu, który nas wprowadzi w temat. Mianowicie kilkadziesiąt lat temu jedna z gazet amerykańskich opisywała taki przypadek, w którym doszło do wybuchu w kościele. I co dziwniejsze, ten wybuch nastąpił dokładnie w tej godzinie, o której miała się rozpocząć w tym kościele próba chóru. Ale nikt nie ucierpiał, bo tak się złożyło, że wszyscy członkowie chóru z różnych powodów na próbę się spóźnili i w ten sposób ocalili. I dziennikarz, który opisywał tą historię, zadał na końcu retoryczne pytanie, czy nie należy tego przypadku wyjaśnić boską interwencją. No, bo taki niezwykle mało prawdopodobny przypadek, że akurat wszyscy członkowie chóru się spóźnili na wybuch bomby. No i to jest właśnie pytanie, czy odwołanie się do boskiej interwencji w takim przypadku byłoby wyjaśnieniem, czy nie. Biorąc pod uwagę, że każdy <clears throat> członek chóru miał powody, żeby się spóźnić, czyli spóźnienie każdego z członków chóru miało swoje niezależne wyjaśnienie. Komuś tam się poplamiła bluzka i musiał wyprasować nową bluzkę, tak, i przez to się spóźnił. Komuś innemu się przypaliło coś na kuchni i musiał posprzątać przed wyjściem. Ktoś inny miał tam jakieś inne przeszkody. W każdym razie przypadek każdego spóźnienia był dokładnie opisany i wiadomo było, z jakich powodów kto się spóźnił. To, co było nadzwyczajne, to w tym wydarzeniu było tylko to, że dziwnym trafem wszyscy akurat mieli jakieś przeszkody w punktualnym dotarciu na próbę. No i teraz z jednej strony jest to taki dziwny zbieg okoliczności. Jedna z takich filozoficznych zasad rządzących wyjaśnianiem, sformułowana przez Reichenbacha w latach 30. XX wieku, mówi, że w przypadkach jakichś takich nadzwyczajnych korelacji należy poszukiwać wyjaśnienia w kategoriach wspólnej przyczyny. No i boska interwencja byłaby taką wspólną przyczyną. To z jednej strony. Z drugiej strony jednak czujemy, że takie wyjaśnienie w kategoriach boskiej interwencji byłoby jakoś mało naukowe. Tak? No i teraz pytanie jest, dlaczego? Dlaczego ono jest mało naukowe? No i spróbuję jakoś właśnie wyjaśnić, na czym polega różnica między wyjaśnianiem a ściemnianiem, czyli podawaniem wyjaśnień niegodnych miana wyjaśniania, pseudowyjaśnień. Tą pojęciem wyjaśniania filozofowie zajmują się od stosunkowo niedawna, bo od jakichś 60 lat, ale wyjaśnianiem się zajmują od samego początku. Pierwszy problem, którym się zajmowali filozofowie, było wyjaśnienie, dlaczego w ogóle cokolwiek istnieje, skoro mogłoby nic nie istnieć, albo skoro to, co istnieje, to powstaje, zmienia się i ginie. Tak? I to pytanie znane jest, w większości z Państwa zapewne znane jest jako pytanie o archę. Jedna z pierwszych odpowiedzi na to pytanie została udzielona przez Anaksymandra, który krytykując wcześniejszą odpowiedź Talesa, według którego początkiem wszystkiego jest woda. Każda rzecz według Talesa zrobiona jest z wody, a zmiany, powstawanie i ginięcie można wyjaśnić według Talesa tym, że woda, z której zrobione są rzeczy, gęstnieje lub rozrzedza się. Anaksymander, uczeń Talesa zresztą, stwierdził, że to nie jest żadne wyjaśnienie. Nie wiem, czy on znał termin ściemnianie, tak, ale myślę, że właśnie Anaksymander mógłby o ściemnianie posądzić Talesa z tego powodu, że woda jest jedną z tych rzeczy, których istnienie również należy wyjaśnić. To znaczy woda jest również jedną z tych rzeczy zmysłowych, to znaczy postrzeganych zmysłowo. I w związku z tym wyjaśnienie jednych rzeczy zmysłowych przez inne rzeczy zmysłowe zdaniem Anaksymandra jest nie na miejscu. I przy tej okazji Anaksymander sformułował zasadę, która później, w późniejszych wiekach, w dużo późniejszych wiekach stała się naczelną zasadą wyjaśnienia naukowego, mianowicie wyjaśniać, według Anaksymandra należy wyjaśniać jawne przez niejawne, albo inaczej znane przez nieznane. I zmienność rzeczy należy wyjaśniać według Anaksymandra przez to, że istnieje jakiś apeiron, jakaś nieokreśloność, z której różne rzeczy się wyłaniają. To jest właśnie to niejawne. Apeiron to jest taka niejawna zasada, która jest początkiem.